Exodus Młodych 2011, nasz drugi diecezjalne spotkanie młodzieży dobiegło końca. Jest też okazja, aby wyrazić wdzięczność wszystkim, którzy się przyczynili do tego spotkania. I Exodusu nas tutaj nie byłoby, gdyby nie Pan Bóg, bo wierzymy, że to On nas tutaj zebrał, On sprawił, że tutaj się spotkaliśmy i zaprosił tych wszystkich uczestników. A nam dał siły i odwagę, żebyśmy mogli to w jakiś sposób na nasze możliwości przygotować. Żeby Exodus mógł się odbyć, też cała grupa ludzi. Ja wiem i się cieszę, kiedy tak przychodzą i mówią, że księże dyrektorze, dziękujemy, ale tak naprawdę to ode mnie to niewiele albo tylko jakaś część zależy, bo jest cały sztab ludzi, którzy tutaj nam pomagają, którzy są zaangażowani. Już wiemy i pamiętamy, że tych organizatorów jest trzech, czyli ja, ksiądz Krystian i ksiądz Piotr, ale też i całe inne służby tutaj, które były zaangażowane. I do nich należy przede wszystkim wymienić służby porządkowe, czyli ksiądz Sylwester Zwolak, ksiądz Kamil Taras, liturgia, czyli ksiądz Mateusz Januszewski. Jeżeli chodzi o grupę teatralną, to ksiądz Andrzej Wąsek i no wielu księży, którzy nam pomagali. Natomiast jeżeli chodzi o osoby świeckie, to sekretariat pani Joanna Drzał. Jeżeli chodzi o służby medyczne, to pani Katarzyna Drzał. Jeżeli chodzi o sklepik, to pani Marzena Majdan i dekoracja pani Anna Bartko. To są takie osoby, które wokół siebie zgromadziły wiele osób, które im pomagały, aby to wszystko mogło dobrze funkcjonować. Wielką też wdzięczność wyrażamy naszym pasterzom, biskupom, którzy tak ładnie to ułożyli w taką klamrę. Ksiądz biskup Wacław rozpoczął nasze spotkanie, a ksiądz biskup Mariusz zakończył. Cieszymy się bardzo, że biskupi są zawsze obecni razem z nami, popierają nas, wspierają, błogosławią i tak po ludzku też pomagają i dobrym słowem, więc i nawet materialnie, więc za to jesteśmy bardzo wdzięczni.
Nie byłoby tego spotkania, gdyby nie wielka życzliwość ludzi i firm, które pomogły wesprzeć to dzieło Exodusu Młodych w tym roku. A do nich należą Caritas Diecezji Zamojsko-Lubaczowskiej, burmistrz miasta i gminy Zwierzyniec, starosta powiatu zamojskiego, Fundacja Pamięć i Tożsamość imienia Jana Pawła II, Międzynarodowe Centrum Młodzieży w Lubaczowie, PKP Linia Hutniczo-Szerokotorowa Spółka z o.o. w Zamościu, Zakłady Chemiczne Alwernia S.A., Zarząd OI Sprzedaż i Dystrybucja Polska w Jarosławiu, Prezes Banku Spółdzielczego w Biłgoraju, Bank Spółdzielczy w Biłgoraju, Nadleśnictwo Zwierzyniec, firma Domplast z Lubaczowa, Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Handlowe Janex z Janowa Lubelskiego, Erbud S.A. Oddział w Rzeszowie, Powiatowy Bank Spółdzielczy w Zamościu, Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Krasnymstawie, Zamojskie Zakłady Zbożowe w Zamościu, Ośrodek Szkoleniowo-Wypoczynkowy Sosnowe Zacisze w Suścu, Mobilne Muzeum z Centrum Jana Pawła II Nie Lękajcie się w Krakowie, Skok imienia księdza Franciszka Blachnickiego w Zamościu, Progres Chem w Zamościu, firma Budmat w Zamościu oraz starosta powiatu lubaczowskiego. Promocja spotkania to przede wszystkim media. Dziękujemy Katolickiemu Radiu Zamość, Niedzieli Zamojsko-Lubaczowskiej, Tygodnikowi Gość Niedzielny, Radiu Lublin, Lubaczowskiej Telewizji Internetowej, Gazecie Nowa z Biłgoraja oraz wielu, wielu ludziom życzliwym i dziennikarzom, którzy promują i będą promować to nasze spotkanie. Dzięki Wam, dzięki Waszej otwartości i życzliwości to spotkanie cieszy się taką dużą ilością młodych ludzi i wielką życzliwością osób dorosłych. Za to Wam składamy serdeczne Bóg zapłać.